Gdy zaczynałem swoją przygodę z instancją Valdaroga, nigdy nie przypuszczałem, że moje przedsięwzięcie rozwinie się na tak wielką skalę. Z początku miał to być tylko test jednego z wielu sposobów na zarobek w Brokenie. Test, który narodził się po tym, gdy zwróciłem uwagę, jak często zdarzały mi się sytuacje, że poszedłem w spontanicznym momencie na Waldka i zabrałem z niego rara. Raz poszedłem kilka sztuk, wyciągnąłem rara. Kolejny raz po dwóch tygodniach poszedłem jednego Waldka, znowu wyciągnąłem rara. Mija kolejny miesiąc czy dwa, znowu z jednego Waldka dropię rara. Przypomniały mi się czasy dwa D, czasy The Pride of Taern, gdzie jeszcze grupki w grocie liczyły po pięciu przeciwników i fakt, że nie trzeba było czyścić całej groty, żeby wejść do sali Alcazara, był już powodem do szczęścia. Już wtedy, gdy poszło się w pełnej pięcioosobowej drużynie na pięćdziesiąt waldków po dziesięć kluczy, bardzo często widziało się po kilka rarów w teamie i sama w sobie instancja, mimo że schodziła dłużej, jej forma, to, że mając klucz, przechodzisz tylko przez grotę i od razu wchodzisz walczyć z bossem, była bardzo przyjemna i uzależniająca. Dokładnie tak było przez ostatni lekko ponad rok. Zaczęło się, jak już mówiłem, od zwykłego testu opłacalności bossa w tamtejszych czasach gry. Szybko przeszło do spisywania kolejnych i kolejnych arkuszy w Excelu z zarobku na każde sto waldków. Aż przerodziło się w challenge, jakiego nigdy nie pomyślałbym, że podejmę się w tej grze. dziesięć tysięcy Valdarogów. Tak naprawdę wyszło tego więcej. Zacząłem spisywać waldki w Excelu, gdy miałem ich ubitych około półtora tysiąca, a na dzień, gdy to nagrywam, nareszcie po zakończeniu challenge'u, mam ich lekko ponad jedenaście tysięcy osiemset. Żeby przedstawić genezę tego wyzwania, musimy cofnąć się dość sporo w czasie. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku weszła wielka aktualizacja sześć kropka dwadzieścia dziewięć, która wprowadziła najbardziej kluczowe aktualnie w grze elementy: inkrustację sprzętu, czyli stałe zwiększanie jego statystyk przy pomocy odłamków oraz kluczowe dla nas dodatkowe poziomy instancji i drop dodatkowych przedmiotów, który się z tym wiązał. Do wejścia na hard wersję instancji potrzebne były tropy dla danego tieru bossów, które zostały dodane do puli dropa z każdej wersji poziomu trudności instancji. Do Valdaroga został dodany drop tropów trwogi w ilości wahającej się od zera do trzech, co mocno przełożyło się na pasywny zarobek, jaki się wyciągało z tej instancji, jak i oczywiście na cenę kluczy Alcazara. Dużo, dużo później, bo czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego do gry dodano najnowszego aktualnie bossa, Chwara, dzięki któremu w grę weszły również lodowe rdzenie mocy potrzebne na wytworzenie wejściówki na Chwara. Popyt na nie był tak ogromny, że ekipa postanowiła dodać ich drop do Valdaroga, co po raz kolejny było znacznym skokiem pasywnego zarobku z tego bossa. Ale okej, doskonale wiem, w jakim celu większość z was jest tutaj, więc czas przejść do tego, na co wszyscy czekali i lubią w tej grze najbardziej. Statystyki. Przez ponad rok byłem wielokrotnie pytany przez was, ile rarów dropnąłem, ile epików, jaki jest procent na dropa i tak dalej, i tak dalej.
Będąc z wami w stu procentach szczery, nie chciałem tego nigdy nikomu pokazywać, bo pewnym dla mnie było, że zaszkodzę samemu sobie i doprowadzę tym do sporego skoku ceny kluczy na Waldka, który już i tak został przeze mnie w piku farmienia mocno podbity. Gdy zaczynałem na poważnie farmę, wykupywałem klucze z targowiska po cenie około dziewięciuset pięćdziesięciu tysięcy za sztukę. W dość szybkim czasie doprowadziłem cenę kluczy do miliona dwustu tysięcy golda za sztukę. Dopiero robiąc sobie przerwę na tydzień, dwa, ceny miały korekty, ale przez ten rok w bardzo niewielu momentach zeszły poniżej miliona golda. Jakim cudem przy takiej cenie wejściówki w ogóle mi się te waltki zwracały? Czas, żebyście sami ocenili, czy to wszystko w ogóle się opłacało. Oprócz statystyk pokażę Wam również parę najciekawszych arkuszy z Excela z tych dziesięciu tysięcy waltków. Zacznijmy od screena, którego chciało zobaczyć najwięcej osób. Ilość dropniętych rarów. W momencie przebicia w osiągnięciach magicznej bariery dziesięciu tysięcy waltków, ilość wydropionych rarów sięgnęła równo czterystu pięćdziesięciu, co daje nam idealnie cztery i pół procent na drop rara przy karze minus trzydzieści procent za poziom postaci, co oznacza bazową szansę bez żadnych bonusów na poziomie sześć przecinek czterdzieści trzy procent na dropnięcie rara. Na moment nagrywania tego filmu statystyka jest sporo zwiększona. Jak już mówiłem, faktyczne zliczanie dziesięciu tysięcy waltków w Excelu zacząłem po ubiciu ich około półtora tysiąca. I na dzień dzisiejszy, mając waltków ubitych ponad jedenaście tysięcy osiemset razy, wydropiłem pięćset dwadzieścia jeden rarów, co bardzo delikatnie zmniejsza naszą statystykę do cztery przecinek cztery procent na drop, co jest naturalną rozbieżnością. Ale musimy również pamiętać, że aktualizacja reformująca system dropa zmniejszyła bazowe drop rate rarów ze względu na dodatkowe bonusy do dropa, za liczebność drużyny, jak i serię pustych bossów. Tą statystykę również mam wyznaczoną, do czego za chwilę przejdziemy. Zajrzyjmy teraz do statystyk w Excelu, którego kompletowałem przez ponad rok. Na dziesięć tysięcy waltków zapisanych w Excelu mamy sto czterdzieści dziewięć rarów B jeden, czyli tych z jedną brązową gwiazdką, tych najsłabszych, sto trzydzieści sześć rarów B dwa i sto dwanaście rarów B trzy. Potem w srebrnych gwiazdkach mamy dwadzieścia sześć rarów S jeden i dwanaście rarów S dwa. Przekłada nam się to na szanse na poszczególne gwiazdki, które wyglądały następująco. Przedstawię to w swojej interpretacji, jak prawdopodobnie wyglądają faktyczne szanse, bo z pewnością są tutaj delikatne rozbieżności od faktycznego drop rate'u. Czyli w mojej interpretacji na to, że rar będzie miał jedną brązową gwiazdkę, mamy trzydzieści pięć procent szans. Na rara B dwa mamy trzydzieści procent, na B trzy dwadzieścia pięć procent, a na S jeden i S dwa mamy sześć i trzy procent szans. Gubi nam się tutaj jeden procent, ale tak jak mówię, jest to moja własna interpretacja i przybliżenia wyników, po prostu wątpię, że ustawiono połówki lub nieładne drop rate'y typu trzydzieści cztery czy trzydzieści jeden procent szans. Teraz ciekawsza statystyka, mianowicie drop rate rarów po wejściu w życie reformy dropa.
Mam tutaj o tyle szczęścia w statystykach, że została wprowadzona idealnie, kiedy skończyłem pięć tysięcy waltków w Excelu, więc mamy tutaj bardzo ładny podział. W drugiej tabelce mamy drop rarów z drugich pięciu tysięcy waltków z całego pliku. Także do rzeczy. Rarów B jeden wydropiłem pięćdziesiąt dziewięć, B dwa pięćdziesiąt osiem, B trzy pięćdziesiąt trzy, S jeden jedenaście, S dwa siedem. Drop rate gwiazdek według mnie nie został w ogóle ruszony w tej reformie. Próba jest dwukrotnie mniejsza od całości, więc naturalnym jest, że różnią się kilkoma punktami procentowymi w tą czy w tą stronę. Co jest tutaj najciekawszą rzeczą, to fakt, o ile spadł drop rate po wprowadzeniu reformy. Niestety wchodzi tutaj teraz kwestia tego, że dropy z instancji w międzyczasie zerowały mi bonus do dropa za ilość pustych bossów danego tieru, który wynosi maksymalnie plus dwadzieścia pięć procent, ale mimo tego próba pięciu tysięcy jest wystarczająca do określenia, jak faktycznie ten drop rate się obniżył. I w praktyce wyszło, że z pięciu tysięcy waltków drop rate wynosi już tylko trzy przecinek siedemdziesiąt sześć procent na drop rara, co stanowi spadek o około piętnaście procent w stosunku do drop rate'u overall z osiągnięć. Ok, jak już rary mamy podsumowane, to przejdźmy nareszcie do kosztów i zysków, jakie poniosłem z całej akcji. Po cenach kluczy, jakie przytoczyłem wcześniej, można się domyślić, że koszt całego wydarzenia to dziesięć miliardów golda. Nie będę już obliczał kosztu całkowitego, który mógłbym wyciągnąć ze wszystkich Exceli. Nie jest to już tak bardzo istotna rzecz. Można śmiało uśrednić koszt klucza do jednego miliona. Bardzo wiele było kupione poniżej miliona i bardzo wiele powyżej. W takim razie, jeśli wydałem przez ponad rok dziesięć miliardów golda na bicie waltków instancji trzeciego tieru mid-levelowej, to jaki jest z tego ostateczny bilans? Niektórzy mówili, że kompletnie się to nie opłaca, że bardzo mi się dziwią, że tyle to farmię i nie chcieli wierzyć, że to się w ogóle zwraca. A ostatecznie na dziesięć tysięcy waltków osiągnąłem zysk całkowity w wysokości dwa i pół miliarda golda, na co składają się odłamki z rarów, tropy, synergetyki w uśrednionej cenie za jeden, droższe drify i orby i oczywiście przychód pasywny w stu procentach pewny, flaszki i rdzenie. O jednej z rzeczy tutaj nie wspomniałem. Ciekawe, ilu z was od razu przyszło to na myśl. Co z epikami? Jestem osobą, która jest z Brokenem i wcześniej T R-em związana od roku dwa tysiące dwunastego i kilkanaście lat bez dropu epika spowodowało we mnie, że traktuję to jak świętość, jak dar z nieba, jak wygraną na loterii. Mimo to, że praktycznie każdy gracz po usłyszeniu, że ktoś idzie na bossa po epika, zacznie się śmiać i na pewno nie weźmie tego na poważnie, bo szansa na drop epika oscyluje według słów Dryga ze starego forum T R-nowego w widełkach od jednego do dziesięciu tysięcy do jeden do stu. I rzekomo parę miesięcy temu powiedział mi, że nie była ona bardzo ruszana przez te wszystkie lata. To ja postanowiłem sobie jedną, a potem drugą rzecz.
Pierwszą było to, że nie przestanę masowo farmić Waldka, dopóki nie dropnę z niego epika. Z czystej intuicji, bo Waldek naprawdę często dawał ludziom epiki. Według słów znajomych, aktualna topka, gdy zaczynałem challenge, miała ich do, od dwóch do czterech tysięcy na osobę i praktycznie każdy dropnął epika. Los postanowił zaskoczyć mnie w najmniej spodziewanym w życiu momencie. Kiedy challenge jeszcze nie był challenge'em i Waldków miałem spisanych w Excelu ledwo trzysta z hakiem i było to w sumie niespełna dwa tysiące wszystkich, jakie ubiłem. I kiedy biłem Waldki wręcz z automatu i oglądałem jakiś film na drugim ekranie, nagle spojrzałem na pojawiający się ekran walki i ujrzałem piękny, żółty napis w tabeli dropa. drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po ponad dwunastu latach gry, dropnąłem pierwszego w życiu epika, który o ironio był wtedy warty niewiele więcej od Washi, bo sprzedałem go za niecałe czterysta K K, które po paru dniach farta przerodziły się w siedemset pięćdziesiąt K K, za które kupiłem swoją latarnię, która o jeszcze większa ironio spadła obok mnie z macheta jakieś dwa dni po dropie Gordara. Wspomniałem o drugiej rzeczy, którą sobie postanowiłem w kwestii epika. Kiedy challenge zbliżał się już wielkimi krokami ku końcowi, przebiłem dziewięć tysięcy waldków, a w tamtym okresie czasu miałem już na tyle silną postać, że potrafiłem walić dwieście waldków dziennie, zaczęła się wywierać we mnie pewna presja. Dropnąłem pierwszego epika z dokładnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego waldka. Od tamtego momentu ubiłem ich już około dziewięciu tysięcy i dalej nie doczekałem się drugiego epika. A w międzyczasie przez ten rok widziałem ich z waldka na Tanarze chyba blisko dziesięciu. Zaczęło mnie to serio gryźć. Dla porównania, w topce waldków jest Dev, pozdrawiam serdecznie, który ma ich ubitych osiem tysięcy. Dropnął trzy epiki, z czego ostatni był około czwartego tysiąca. Przy ostatnich około dwóch tysiącach waldków miałem mindset, że tym challenge'em będę chciał przejść na waldkową emeryturę, ale cały czas nie dawało mi spokoju, że nie dopnę dwóch istotnych dla mnie rzeczy. Nie mam po tak długiej serii kolejnego epika i nie wróciłem na top jeden w osiągnięciach, do którego w dniu nagrywania brakuje mi jeszcze ponad tysiąc waldków. Serio nie wiedziałem, co z tym uczuciem zrobić. Na moim serwerze Discord, na który bardzo serdecznie zapraszam, była dyskusja, czy dziesięć tysięcy i koniec waldków, i nie byłem w stanie odpowiedzieć. Aż w końcu nadszedł dzień zakończenia challenge'u, na który zostawiłem ostatnie pięćdziesiąt waldków, by zakończyć challenge na streamie razem z wami. Uwaga na uszy.
Śmiej!
Kurwa, wyłączył się! Zaledwie na pięć waldków przed zakończeniem challenge'u, po ośmiu tysiącach i dwudziestu pięciu waldkach od Gordara i upływie równo roku i miesiąca, doczekałem się drugiego epika z Waldka. Jakże pięknego i cudownego żmija. W styczniu dropnąłem Allenor z Sidragi, więc był to mój trzeci epik, ale nie o tym w dzisiejszym filmie. Rok z Waldkiem wspominam przede wszystkim monotonnie, ale jednocześnie ciepło. Rarów, jak mogliście zauważyć, spadło od groma. Często dropiły jakieś fajne, drogie orby. Zdarzyło się nawet kilka drogich Magnidrifów. Co zabawne, prędzej doczekałem się pierwszego epika niż Magni Alorna z Waldka, który spadł niedługo później. A Magni Banda czy Telda nie doczekałem się do tej pory przy prawie dwunastu tysiącach Waldków. Co w takim razie dalej? Nie wiem. Szczerze? Nie wiem. Chciałbym natomiast powiedzieć wam na zakończenie, paradoksalnie do całokształtu tego filmu, że nie zawsze warto patrzeć na Brokena cyferkami. Ten challenge, śmiem rzec, wyssał ze mnie duszę. Straciłem niebotyczną ilość czasu, bijąc w kółko i w kółko waldki, biegnąc tysiące razy tą samą ścieżką przez płaskowyż i grotę, aby tylko jak najszybciej wejść kolejnego waldka, zanim zrespią się grupki w grocie blokujące drogę. Chciałbym jednak, by Broken Ranks był grą, która ma człowiekowi tylko i wyłącznie sprawiać przyjemność samym faktem, że jesteśmy zalogowani i coś robimy. Niestety realia gry są takie, że wszystkie instancje w grze są ze sobą zestawiane i porównywane, która da ci większy profit w przeliczeniu na godzinę. A reforma dropa tylko ten fakt nasiliła, bo gracze z maksymalnymi poziomami jedyne dropy gwarantowane mają z trzeciego i czwartego tieru. A co jest zniechęcające do chodzenia na jakiekolwiek instancje dla jeszcze niższych poziomów, które kiedyś były masowo oblegane.
W tej chwili na kilkadziesiąt bossów znajdujących się w grze jest mniej niż dziesięć instancji, które serio warto jest chodzić. Wiem, że tymi słowami absolutnie niczego nie zmienię, ale chciałem przypomnieć tym, którzy tutaj dotarli, że Broken Ranks to nadal tylko i wyłącznie gra. Apeluję, byście wyzbyli się presji tłumu i poczucia wiecznego wyścigu szczurów o to, żeby jak najszybciej progresować i róbcie po prostu to, na co macie ochotę i poczujecie z tego minimum frajdy, bo o to chodzi w grach wideo. Nieważne, czy gracie solo, czy ze znajomymi, róbcie wszystko w swoim tempie. Bardzo dziękuję wszystkim za towarzyszenie mi w tej drodze. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału, dyskusji w komentarzach, jak i do dołączenia do sigiemek na moim serwerze Discord, gdzie bardzo łatwo nawiązać ze mną kontakt poza streamami. Link oczywiście w opisie. Pozdrawiam widzowie.